Witam, dzisiaj pokażemy wam pięć najbardziej oczekiwanych gier w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Sons of the Forest jest to druga odsłona survivalowej gry The Forest. Podobnie jak w pierwszej części przeżywamy katastrofę lotniczą i musimy walczyć o swoje życie z kanibalami. Hogwarts Legacy. W grze wcielamy się w młodego czarodzieja, który wyrusza w niebezpieczną podróż, aby odkryć ukrytą prawdę o świecie czarodziejów. Star Wars Jedi Survivor. Akcja rozgrywa się pięć lat po zakończeniu pierwszej części. Główny bohater opowieści Cal Kestis, rycerz Jedi, stara się ukrywać przed złowrogim Imperium. Resident Evil cztery Remake zostaje całkowicie odświeżony. Fabuła sześć lat po wydarzeniu z Resident Evil dwa ocalały z Raccoon City Leon Kennedy zostaje wysłany do leżącej na uboczu europejskiej wioski, aby zbadać zniknięcie córki prezydenta U S A. Diablo cztery. Gra R P G, podczas której gracze walczą z najróżniejszymi piekielnymi pomiotami.